Cześć, ja mam na imię Tomek, a to jest kanał Magia Excela, na którym dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem z zakresu niekonwencjonalnych zastosowań Excela w biznesie. Dzisiaj wybrałem bardzo niekonwencjonalny temat, a dokładnie będę chciał poruszyć temat innowacji, ale może nie tyle innowacji w Excelu, ale jak tworzyć innowacyjne rozwiązania, jak być twórczym właśnie dzięki Excelowi. A pewną inspiracją do tego spotkania jest to, że najbliższe spotkanie Excel Coffee Room to są takie cotygodniowe spotkania we wtorki o godzinie dziesiątej. Tam też możesz mi zadawać pytania na żywo dotyczące Excela i właśnie to najbliższe spotkanie dwudziestego ósmego lutego poprowadzę z bardzo nietypowego miejsca, dokładnie z targów Sweet Expo w Warszawie. I co to ma wspólnego z Excelem? No, ma i to bardzo dużo. Otóż w trakcie tych targów, już od kilku lat tam się wystawiamy, prezentujemy wiele innowacyjnych rozwiązań informatycznych, programów informatycznych, które wspierają procesy zarządzania produkcją, handlem. Też w dużej mierze właśnie są one przeznaczone do branży cukierniczej. Ale najważniejsze jest to, że te wszystkie programy swój początek miały właśnie w Excelu. I o tym dzisiaj opowiem. Opowiem też, czym tak naprawdę dla mnie osobiście jest Excel, ponieważ niektórzy uważają mnie za takiego pasjonata, jakiegoś czasami też twierdzą, że mam świra na punkcie Excela, ale nie. Tak naprawdę, gdybyście mnie zadali pytanie, czym dla mnie osobiście, jeszcze mi się kojarzy Excel, to powiem Wam, że dla mnie Excel to przede wszystkim twórczość, kreatywność i właśnie innowacje. W związku z tym, jeżeli myślisz być może o wejściu do świata I T, chciałbyś zostać analitykiem, programistą, szukasz drogi rozwoju, chciałbyś awansować, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Podzielę się swoim doświadczeniem, jak doszło, że jestem dzisiaj tutaj, gdzie jestem. Na początku może taka bardzo krótka historia. Otóż przez osiemnaście lat mojej kariery zawodowej zarządzałem różnymi firmami. Głównie były to firmy produkcyjne, firmy handlowe, w dużej mierze właśnie branża spożywcza. Ale jak już osiągnąłem pełnoletność, osiemnaście lat, no to postanowiłem wyfrunąć z gniazda i powiedziałem sobie, ok, koniec, zakładam własną firmę. I w roku właśnie dwa tysiące dziesiątym założyłem firmę Xmart. I co ciekawe, tak zdradzę Wam genezę nazwy Xmart. Otóż Xmart pochodzi od, właśnie od Excela i Management Art, czyli sztuka zarządzania w Excelu. I taka była moja pierwsza intencja Kiedy zakładałem moją firmę, żeby pokazywać, jak lepiej zarządzać, ponieważ przez te osiemnaście lat, kiedy pracowałem w różnych firmach, nieważne czy byłem, tak jak w mojej pierwszej pracy, miałem bardzo ciekawe stanowisko specjalisty do spraw marketingu, reklamy i zbytu. Wiele, wielu myślę <laughs> oglądających ten film nawet nie wie, co to jest zbyt, no to było właśnie zbywanie towaru, czyli handel. To tak na marginesie. Potem, kiedy już zajmowałem stanowiska menedżerskie, to wielokrotnie wykorzystywałem Excela między innymi do analizowania danych, do obliczania rentowności. Także Excel był taką dla mnie podstawą przy budowie strategii. W związku z tym tak sobie pomyślałem, żeby dzielić się tu swoją wiedzą i powstał Xmart. Ale jak to w życiu bywa, czasami bywają przypadki, chociaż uważam, że przypadków nie ma. Tak się złożyło w tamtym okresie, że jeszcze pracowałem w fabryce wag, w znanej lubelskiej fabryce wag i tam zastanawiając się, jak można rozwinąć produkty, rozwinąć wagi, to zacząłem się zastanawiać nad takim elementem, jak połączyć wagi z komputerami, ponieważ o ile no, takie zwykłe wagi kuchenne, czy też do ważenia masy ciała, to są proste urządzenia, o tyle w przemyśle wagi bardzo często stosuje się do, w różnych procesach produkcyjnych i zachodzi konieczność wykonywania różnych dodatkowych operacji, na przykład wydruku etykiet, czy też ewidencji zdarzeń. Więc zacząłem tutaj tak trochę kombinować, co by tu zrobić, żeby wprowadzić nowe funkcjonalności, ponieważ do wagi nie można czegoś takiego wprowadzić z racji tego, że generalnie wagi są urządzeniami legalizowanymi i tam nie mamy za dużego, powiedzmy, manewru działania, ale już w komputerze możemy zainstalować dowolne oprogramowanie. I tak z czasem powstał system Xprinti. Jego nazwa wywodzi się właśnie od tego, że pierwotnie system Xprinti był przeznaczony do wydruku etykiet w połączeniu z wagami. I tu się zaczyna cała zabawa, ponieważ na początku tego wszystkiego był właśnie Excel i o tym Wam dzisiaj opowiem. W moim ostatnim filmie wspominałem Wam właśnie, że ważne jest to, żeby robić sobie kopie zapasowe i ostatnio przeglądając właśnie z jeden dysków natrafiłem na właśnie na plik, program sprzed <laughs> prawie dziesięciu lat, ponad dziesięciu lat, w którym to opracowywałem modele przyszłego systemu Xprinti i tym będę chciał się z Wami podzielić. Tak oto wygląda pierwowzór systemu Xprinti i po, pokrótce Wam powiem, na czym on polega. Otóż na początku wybiorę sobie jedną z wersji takiego programu i tutaj widzimy wygląd ekranu. To jest Ekran dostosowany właśnie do ekranów dotykowych, dlatego że od razu było założenie takie, żeby operator na produkcji miał ekran dotykowy, żeby szybko i sprawnie obsługiwać taki program. I co możemy tutaj zrobić? Możemy sobie wybrać produkt, czyli jeżeli tutaj kliknę na nazwę produktu, no to mogę sobie wybrać jakiś produkt, lody czekoladowo-wiśniowe albo lody poziomkowe sto pięćdziesiąt gram. I od razu powiem, to jest taki symulator. Tutaj mogę sobie wybrać masę optymalną, to jest sto sześćdziesiąt pięć gram. No i tutaj gdybym sobie robił przyciski plus minus, to zobaczcie, ta waga może mi wzrastać, może mi tutaj też waga maleć. Co jeszcze mogę zrobić? Mogę sobie zmienić operatora, no tutaj w ten sposób. Następnie mogę też zmienić datę ważności. Tutaj jest data ważności akurat równa dacie produkcji, ale mógłbym sobie, zobaczcie, tutaj podnosić, zmieniać. I najważniejsza rzecz, idąc dalej, mógłbym sobie wybrać też rodzaj etykiety. Zobaczcie, tutaj mam różne wzory etykiet. Załóżmy, że ja wybiorę sobie tą etykietę. Jeżeli przejdę do druku, to zobaczcie, mam taką prostą etykietę, ale gdybym wybrał jakieś inne etykiety, na przykład tego typu, drukuj, no tutaj nie ma akurat składu surowcowego, ale tutaj gdybym podłączył składy, to mógłbym tego typu sobie etykietę wydrukować. I teraz rzecz kolejna, bardzo ciekawa. Nagle się okazało, że właśnie tego Excela możemy podłączyć, połączyć z wagą. I tutaj mam sobie taką wagę i zaraz zobaczycie, jak to działa. Kliknę tutaj taki magiczny przycisk, a tutaj mm, Connect, tylko jeszcze jedną rzecz. Zmienię sobie tutaj tą wagę, żeby pokazywała mi w gramach i OK. I zobaczcie, co się stanie. Teraz pomiar, który się tutaj pojawia na tym ekranie, pochodzi prosto z wagi. I zobaczcie, co tutaj ciekawego się jeszcze dzieje. W momencie, kiedy tutaj uruchamiam tutaj wagę, to jednocześnie tutaj z tej lewej strony od razu widzę, czy mój, mój zakres mieści mi się też w, w, w normie, w normie ważenia. I zobaczcie, mam na przykład sto trzydzieści dziewięć gram, robię drukuj i tutaj widzę też sto trzydzieści dziewięć gram. Zmienię sobie etykietę, żeby tak było prościej. Drukuj. Teraz nawet jeżeli ja tutaj <laughs> coś poruszam na tej wadze, dołożę jakiś produkt, to automatycznie zmienia się nie tylko masa, ale też od razu zmienia się kod. To jest właśnie kod E A N wagowy. I to był taki pierwszy początek, który dał mi naprawdę niezłego kopa, bo nagle się okazało, że naprawdę sporo można zrobić w samym Excelu. I dzięki temu powstały bardzo różne koncepcje. I teraz Podam Wam drugą wskazówkę. Gdybym pozostał tylko i wyłącznie przez Excel, przy Excelu, to prawdopodobnie te programy no, nie ujrzałyby nigdy takiego większego, szerszego światła dziennego. I wtedy postanowiłem, że zatrudnię do swojej firmy nową osobę i tak dołączył do naszego zespołu Kuba. Kuba dzisiaj już jest też partnerem naszej spółki. I na początku zaczynaliśmy dokładnie tak samo, zaczynaliśmy właśnie od V B A, ale z czasem Kuba przeszedł w kierunku dotnetu i tak krok po kroku nasze technologie zaczęły ewoluować w kierunku właśnie bardziej zaawansowanych narzędzi. I teraz Wam pokażę rzecz najciekawszą. To, co tutaj było opracowane w Excelu, przełożyliśmy na inne programy. Jak to wygląda? Teraz uruchomię sobie program wydruki. Jest to element właśnie systemu Xprinti i zobaczcie, że zaraz tutaj zobaczymy, że wygląda on bardzo, bardzo podobnie jak ten poprzedni model. Zobaczcie, tutaj też mam masę, tylko że ja teraz sobie zmienię jednostki, bo on jest tutaj ustawiony na kilogram i teraz świetnie. Zobaczcie, jak to działa. Tutaj podobnie mogę sobie wybierać produkty, który, zobaczcie, bardzo podobnie wygląda jak tamten model. Wybrałem sobie chleb razowy. Teraz jak on działa? Tutaj, jeżeli podnoszę masę, jak dojdę do masy optymalnej, to się zmieniają kolory, zmienia się też skala. Tutaj też mogę sobie modyfikować przyciskami plus minus. Mogę też wybierać, no tu akurat operatora w tej wersji akurat nie mam, nie mam, ale mógłbym mieć. Mogę też sobie podobnie wybierać etykiety. Zobaczcie, jest tutaj bardzo duża zbieżność. O co tutaj chodziło? Otóż początkiem tego wszystkiego był Excel, ponieważ w Excelu modelowałem tego typu rozwiązania. Jest to bardzo proste. I kiedy sprawdziłem działanie, wrócę jeszcze może na chwilę do tutaj, do właśnie do wersji tej Excelowej. Ja opracowałem wiele różnych tego typu wyglądów, funkcjonalności, ponieważ sprawdzałem, czego potrzebują klienci, jakie są potrzeby. Były nawet takie wersje, które służyły na przykład do ewidencji przyrostu masy zwierząt i, i program też analizował sobie masę przed, masę po. Także różne takie właśnie dziwne rzeczy można było robić. Właśnie dzięki Excelowi powstało wiele takich ciekawych rzeczy. Na tym to jest, był dopiero tak naprawdę początek, początek dalszej naszej zabawy. Też zaczęło się od targów. Na pierwszych targach, na których się wystawiliśmy, zaprezentowaliśmy nasze rozwiązanie właśnie związane z ważeniem i drukowaniem i wtedy nasi klienci podsunęli nam kolejny pomysł. To był okres, kiedy wyszło rozporządzenie jedenaście sześćdziesiąt dziewięć, które zobowiązuje, obliguje producentów branży spożywczej do umieszczania wartości energetycznych na produktach spożywczych, jeżeli to jest towar paczkowany. No i wówczas to była, to był ogromny problem, ponieważ małe firmy, piekarnie, cukiernie, no nie były w stanie sobie pozwolić, żeby każdy produkt oddać do analizy, która kosztowała wówczas w granicach czterysta do pięciuset złotych. I na co wpadłem? Zobaczcie. Podobnie jak w przypadku systemu Xprinti, troszkę powiększę, postanowiłem napisać program do obliczania wartości odżywczych. I tutaj ciekawostka. Cały ten program napisanie zajęło mi tylko trzy dni. I zobaczcie, jaką on miał funkcjonalność. Mogę wejść sobie w moduł receptur, tutaj troszeczkę mogę powiększyć. Mam listę receptur, mogę sobie wybierać dowolną recepturę, jakiś tam chleb staropolski i mam tutaj składniki. Podobnie mam całą listę składników, mogę sobie wybierać jakieś składniki, składniki, dodawać na przykład jeden dwadzieścia pięć kilograma, to się tutaj dodaje i tak dalej. Teraz na podstawie tak utworzonej receptury mogę kliknąć wartości odżywcze i uzyskuję gotową kartę produktu z obliczeniem właśnie tabeli energetycznej. I tutaj na karcie znajdują się wszystkie informacje niezbędne w przypadku kontroli. Idąc jeszcze dalej, ponieważ drukowaliśmy etykiety, w związku z tym opracowaliśmy, odpowiednio od razu ustawiliśmy skład z opcją wyróżniania alergenów. I teraz, idąc dalej, te dane przełożyliśmy do automatycznie, żeby te dane przechodziły do systemu naszego drukowania. I ta wersja w ogóle jeszcze miała jakieś tam inne opcje, na przykład można było sobie rozliczać produkcję. Mogłem sobie wpisać, wyprodukowałem ileś produktów i automatycznie obliczyć raport zużycia surowców do zadanej produkcji. I podobnie jak w przypadku tamtych wersji takich wagowych, ten kalkulator w ogóle już, on bardzo szybko, można powiedzieć, <laughs> był skomercjalizowany, ponieważ wielu klientów było zainteresowanych i zakupiło, ale skoro zobaczyliśmy, że jest tak duże zainteresowanie, to zrobiliśmy podobną operację jak w przypadku Xprinti, czyli przełożyliśmy go na produkt finalny. Zobaczcie, jak on wygląda. Na pierwszy rzut oka on wygląda już nieco inaczej, ale jeżeli wejdę do jakiejś receptury takiego produktu, to zobaczcie, że jego układ jest dość zbliżony, a jak wejdziemy do obliczenia wartości odżywczych, to zobaczcie, że karta produktu, która wygląda bardzo podobnie i też podobnie mamy na przykład edycję składników z opcją wyróżniania alergenów, to zostało zaciągnięte, te koncepcje przełożyliśmy właśnie z Excela. I dzisiaj Ten program pracuje w ponad już tysiącu firm w Polsce, ale nie tylko w Polsce. I tak to się zaczęło. Zaczęliśmy od Excela, potem stworzyliśmy rozwiązania bardziej zaawansowane. I, i to też dalej był tylko początek. Kiedy zrobiliśmy kalkulator, to nagle się okazało, że wielu klientów poprosiło nas, ok, ale macie takie fajne rzeczy związane z etykietowaniem, ważeniem i tak dalej. Czy nie macie programu sprzedażowego? No i co zrobiliśmy? Napisaliśmy program sprzedażowy. Aha, tutaj też właśnie ciekawostka. Pierwszy też program sprzedażowy to był właśnie system X, iSmart, który napisałem właśnie też podobnie w Excelu i on był przeznaczony do tego, żeby usprawnić pracę lodziarni rzemieślniczych, które produkują lody. I tutaj podobnie, jak zobaczyliśmy, sprawdziliśmy sobie wszystkie zasady działania w teście, to mieliśmy gotową funkcjonalność i zrobiliśmy to samo. Przełożyliśmy ten program, dołączyliśmy go do całego pakietu Xprinti. I teraz możecie zadać pytanie, no tak, ale czy Excel dzisiaj dla mnie to jest tylko i wyłącznie takie rozwiązanie, że wykorzystuję go do modelowania? Nie, nie. Jest jeszcze jedna bardzo istotna rzecz, która w trakcie powstała w naszej firmie. Otóż wracając do Excela, to w trakcie różnych prac takich programistycznych, rozwojowych powstał, powstała bardzo ciekawa koncepcja. Ona się tutaj <laughs> znajduje pod takim magicznym przyciskiem Xsmart. To jest system X W A i to jest taka metodologia, właściwie cały taki system też programowania, dzięki której dzisiaj programujemy. Mamy taki automat do budowy aplikacji w Excelu, ale w oparciu o bazy danych M S S Q L. I to nam pozwala nie tylko na to, że my się możemy połączyć, tak jak to robi na przykład Power Query, ale możemy robić znacznie ciekawszą rzecz, możemy dane zapisywać z Excela do baz M S S Q L-a. I teraz połączenie tych technologii, czyli aplikacji dotnetowych, ale też bazujących na bazach M S S Q L-a i teraz wykorzystanie Excela, który też bazuje na bazach M S S Q L-a, no pozwala nam dzisiaj tworzyć dowolne, absolutnie dowolne aplikacje, w, w, które pozwalają nam usprawniać różne procesy zarządzania, zwłaszcza właśnie w obszarach produkcji i logistyki. I teraz, gdybym miał podsumować to moje dzisiejsze spotkanie, to miałbym trzy takie rady. Pierwsze to zachęcam do tego, żeby usprawniać swoją pracę, czyli tak naprawdę wartość Excela nie leży w tym, co ten Excel potrafi, tylko co ty konkretnie potrafisz zrobić w Excelu i w jakim stopniu jesteś w stanie usprawnić pracę swoją, ale także pracę innych osób w twojej firmie. I popatrzmy na niezwykłą popularność Lean. O tym się dużo mówi, dużo pisze. Niektórzy zdobywają złote pasy, czarne pasy w Leanie. Natomiast przypatrzmy się, czy czasami co się dzieje, jeżeli chodzi o nasze wykorzystanie Excela. Jak ogromny tam jest potencjał, który możemy uwolnić, możemy usprawnić. Więc zwracam uwagę na to, żeby podejść od takiego, mieć takie podejście, aby ciągle usprawniać procesy. Drugi bardzo ważny, tem- bardzo ważny temat to zdecydowanie polecam pracę w grupie. W grupie. Przez wiele lat, kiedy ja pracowałem sam, dlatego wyraźnie zaznaczyłem, że w moim przypadku, w momencie, kiedy Kuba dołączył i kiedy zaczęliśmy łączyć różne technologie, różne spojrzenie, to wtedy tak naprawdę mój jakby poziom też Excela on po prostu eksplodował, dlatego że wyrwałem się z takiego własnego świata, z własnego punktu widzenia. Tu też zwrócę uwagę na taki syndrom gościa od Excela. Bardzo często osoby, które znają Excela, uznawane są za takich no, gości, magików od Excela. No tutaj trochę nawiążę do magii Excela, może trochę tak przekornie, ale tutaj nie chodzi o to, żeby być tym gościem od Excela. Największa siła właśnie leży właśnie w synergii, tutaj też synergii z innymi technologiami. Trzeba się otwierać na inne technologie, ale nie na takiej zasadzie, że nie, w ogóle Excel to jest do bani, teraz to już w ogóle Power B I albo coś innego, tak, albo Tableau, albo inny program. Nie. Chodzi tutaj o umiejętność połączenia tych wszystkich technologii i wzięcia tego, co jest najlepsze. W związku z tym synergia. I jeszcze trzeci, może trochę kontrowersyjny temat, ale powiem Wam już z doświadczenia trzydziestoletniego. W tym roku obchodzę trzydzieści lat pracy w Excelu. I jako już taki dojrzały gość Wam powiem, nie ma nic za darmo. Nie łudźcie się, że samo coś przyjdzie. I to jest tutaj, odnoszę się do takiej tendencji obecnie bardzo popularnej, nośnej, że właściwie wszystko można dzisiaj mieć za darmo. Można znaleźć to w internecie. Owszem, można, tylko też trzeba wiedzieć, czego szukać i czego też, co chcemy uzyskać. I z tym jest największy problem. W związku z tym, jeżeli naprawdę chcecie coś osiągnąć w swojej pracy, to liczcie się z tym, że trzeba za to zapłacić. Trzeba za to zapłacić własnym czasem, albo trzeba zapłacić też pieniążkami. Nie ma, nie ma innego wyjścia. Tutaj polecam bardzo ciekawy, ostatni właśnie film Szymona Negacza, który właśnie mówi o tym w kontekście właśnie prowadzenia bloga, czy też prowadzenia kanałów, w których dzieli się swoją wiedzą, bo powiecie, ok, ja też się dzielę swoją wiedzą tutaj, owszem, jak najbardziej, ponieważ traktuję ten kanał jako taki kanał inspiracyjny i, i często mogę podpowiedzieć, jak coś rozwiązać, ale też całej swojej wiedzy tutaj nie jestem w stanie tutaj przekazać, ponieważ też jest to nie tylko z tej racji, że to jest mój biznes, ale dlatego, że to wymaga czasu. W związku z tym, jeżeli chciałbyś się rozwijać, to owszem, zapraszam do mnie, do naszej firmy, albo realizujemy projekty, czasami też szkolimy, tak? Ale wracając do tego, trzeba się liczyć z tym, że jeżeli chcemy coś osiągnąć, to nie łudźmy się, że zostaniemy tutaj mistrzami po jakimś jednym weekendowym kursie. Nie, to jest długi proces. To wymaga czasu, ale jedynie coś takiego długofalowo przynosi efekty. Ciekawy jestem, co sądzicie na ten temat, czy takie podejście do Excela, gdzie ten Excel może być takim inspiratorem, takim kreatorem nowych, nowych rozwiązań, czy Wam się to podoba. Tu może właśnie nie zaznaczyłem, że no, siłą rzeczy, jeżeli chcemy robić takie rzeczy, to musimy wejść w V B A, dlatego że V B A to jest właśnie to narzędzie, gdzie możemy programować, gdzie możemy tworzyć. Zachęcam, V B A nie jest takie straszne, nie umiera, tak jak to wiele osób twierdzi, nie da się go zastąpić Power Query. Jak go umiejętnie połączymy z tymi wszystkimi narzędziami, to naprawdę to jest ogromny, ogromny power. I tego życzę Wam, żebyście tego doświadczyli w Waszej pracy, żebyście się mogli rozwijać, robić ciekawe rzeczy. No i oczywiście, słuchajcie, na końcu zarabiać więcej kasy, bo o to wszystko chodzi. Dzięki za uwagę, będę wdzięczny za Wasze komentarze, za lajki i zapraszam na najbliższe spotkanie bezpośrednio z targów. A jak gdybyś był w Warszawie, to zapraszam, targi się zaczynają w niedzielę do środy. Jest to naprawdę jedyna, nietypowa, niepowtarzalna okazja, żeby posmakować w ogóle przeróżnych smaków lodów, ale także innych łakoci. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia być może w Warszawie. Trzymajcie się, cześć.